Dzień dobry, witam w niedzielę. Witajcie. Dzisiaj, o, to nie tam byle co. Dzisiaj robimy wielkie żebra. Wielkie to się tylko tak wydaje, nawet jak tutaj patrzycie na tą część. A to jest tylko niespełna połowa. Dzisiaj robimy żebra z cielaka. To możecie zrobić z domowego, hodowlanego cielaka. Ja to dzisiaj robię z cielaka jelenia. Genialna. Genialne mięso, genialne żebra. To jest coś wspaniałego. Najpierw usuwamy błony. Potem nakrawamy tutaj od części tej mięsnej. Każde porządne żebra. Trzeba to nakrawać, dlatego że zaraz będziemy macerowali to. I żeby nam się wszystko dostało tam, gdzie trzeba. Prawda, Lejlunia? Ona już tutaj pilnuje od rana, zobaczcie. Jak ten wilczek pilnuje i jak on wącha, co to są za żebra. Tato, tato, co to są za żebra? Dlaczego jeszcze nic nie dostałam? Usunęliśmy, mamy, mamy, mamy żebra. Co dalej? Dobrze jest, kiedy nie kombinujemy. Kiedy mamy kilka produktów, które używamy do różnych rzeczy. I to wam właśnie dzisiaj pokażę, że zarówno gorąca sałatka będzie z tych samych rzeczy, jak i macerata, którą zrobimy. Otóż tak, papryka, bakłażan z czosnkiem i to blendujemy, potem delikatnie podgrzewamy tak, żeby wyparowało to, co jest nam niepotrzebne, czyli woda. Natomiast do tego potrzebne są też przyprawy. Sól, pieprz, adzika, czyli papryki z czosnkiem. Papryki z czosnkiem, kolendra i oczywiście kumin. To wszystko wsypujemy do naszej maceraty i odrobina wody. Zamieszamy i dodamy jeszcze kapeńkę oleju. Kapeńkę oleju, żeby nam się to pięknie związało i za chwilę namacerujemy nasze żebra. Mm. <laughs> To już pięknie pachnie. I tak ma być. I tak ma być w tym przepisie. O. Kapeńka oleju. Ja dzisiaj poszpanuję. Mam olej rydzowy. Ale każdy olej, każdy jeden. Rzepakowy, słonecznikowy, tudzież oliwa z oliwek. Co tam lubicie, co tam chcecie. Ja dzisiaj zrobię tak bardzo po leśnemu.
I będzie olej rydzowy. Ok. I teraz wszędzie tam, gdzie trzeba, macerujemy te żebra. Tak, dokładnie, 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 dokładnie. I to, moi drodzy, w normalnych warunkach, kiedy będziecie robili tylko i wyłącznie te żebra, zostawcie na dwie godzinki. Niech to się porządnie namaceruje. Ja, jak wiecie, chcę Wam pokazać w kilkanaście minut, że to wszystko już można zrobić i jak zrobić. W związku z powyższym druga taka porcja już jest w tandyrze. I my ją wyciągniemy i my ją pokażemy, jak to w efekcie na końcu wygląda. Będziemy macerowali to oczywiście z obu stron. Możecie też zrobić łapkami. I tak jest najlepiej. Ja to robię w tej chwili łyżką, żeby jeszcze się nie pochlapać, nie pobrudzić. Maceratę robimy z dwóch stron. Tak jak Wam mówiłem, z dwóch stron macerujemy. Ale to będę pokazywał, właściwie nie będę pokazywał, bo po co? To jest coś, co zrobimy potem dla siebie. Tak o, żeby mieć. Mamy żebra. Już Wam pokazywałem, że dzisiaj rządzi bakłażan, rządzi papryka i do tego wszystkiego dodajemy różnego rodzaju przyprawy. To jest raz. A teraz zrobimy sałatkę. Zrobimy do tych żeber sałatkę na gorąco. Do czego, co, co potrzebujemy? Chodźcie zobaczyć. Sadż. Wsadzamy. Delikatnie go podlejemy olejem. Dlaczego sadż? Dlaczego sadż? Ano dlatego, że jest płaski. Jest płaski. Bardzo szybko nam się nagrzeje cała ta płyta, a my będziemy wykorzystywali go, żeby tą, tę sałatkę na gorąco y, mieć w czym? W żeliwie. Po prostu wsadzimy to na cokolwiek. Czy to wsadzicie na jakąś dechę, czy wsadzicie na jakiś kaganek. Po prostu wsadzacie i macie gorącą sałatkę do tych żeber, genialnych żeber. A zerknijmy, co się z nimi dzieje tu, w tandyrze.
Na razie wygląda to tak. Genialnie. O, można popatrzeć. Ile, jak długo to robimy? Otóż nagrzewamy całego tendyra albo piekarnik. Tak jak chcecie, tak jak to macie u siebie. Możecie to robić w piekarniku. Nagrzewacie go do tam dwieście do dwieście dwadzieścia stopni i pięćdziesiąt minut. Po dwóch godzinach w maceracie wkładacie pięćdziesiąt minut i wyciągacie żebra już gotowe. Wracamy i robimy co? Robimy sos. Bo przecież do żeber potrzebujemy sos. Jaki to będzie sos? O, genialny. Kolendra. Kolendra, którą sobie tak ciachamy. Ot. Wrzucamy do garnuszka, tam, nie wiem, macie takie pojemniki, tam jakie blendery macie, my, my tu mamy takie, o, domorosłe. Czosnek. Trzy ząbki czosnku do takiej tam, o, jednej, jednego pęczka kolendry. Już, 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 już. O, już ptaszki zaczynają świerkać. Będzie wiosna, będzie wiosna, już dzisiaj jest genialnie. Jak mi się to podoba, że wreszcie temperatura powyżej zera. Otóż tam sól i pieprz, tylko sól i pieprz. Tu nam nic więcej nie trzeba. I ostra papryczka. Pamiętajcie, żeby wykroić o to, co jest w środku. Bo to jest nam niepotrzebne. Razem z nasionami. Towek. Kolenderka do środka, bo to szkoda kolendr. Najpierw nakrawamy wzdłuż. I teraz uwaga, najważniejsza rzecz. Jak kroicie taką ostrą papryczkę chili, to pamiętajcie, żeby potem nie wycierać sobie czasami oczu, bo będziecie bardzo cierpieli, a szkoda. Co jeszcze nam do tego trzeba? Troszeczkę octu. Jaki lubicie? My oczywiście robimy na dziko. Tak jak to masz to w lesie. Troszeczkę octem polewamy. Czyli ocet z akacji. Z kwiatu akacji. To genialna sprawa. Uwaga! Troszeczkę wody. Troszeczkę wody. Musi być troszeczkę wody. Żeby wam nie bryzgało to dookoła. Warto wiedzieć. Kapeńka wody. No a teraz już tylko doleję wody.
Jak to pachnie! O! Trochę jak u dentysty, nie? Nie lubię tych mikserów wszystkich. Można to oczywiście zmłotkować, ale wiecie, niekoniecznie. Taki świeżutki sos, którym potem polejecie sobie żeberka i będziecie je wcinali, to jest genialna sprawa, genialna sprawa. Dobrze trzeba to rozdrobnić, dobrze trzeba to rozdrobnić, tak żeby on miał swoją konsystencję. Zawsze można dodać trochę oleju na koniec, żeby on nam się pięknie związał. Najważniejsze, żeby papryka, papryka, ta chili papryka, która jest w środku, nam się o, zblendowała do końca. No i koniec filmu, потому что Sasza nasrał w patefon. Tak kiedyś mawiali. Mamy sosik. Mamy sosik. Dodamy jeszcze trochę naszego oleju ryżowego. O, i teraz będzie genialnie. Dlatego jest taka konsystencja, gdyż na sam koniec dodamy czego? Dodamy pietruszki i dodamy orzechów. To będzie coś, to będzie coś. No to sadż nam się rozgrzał i to pewnie dosyć mocno. Dzisiaj nie będę, nie będę was drażnił tym metalowym czymś. Cebula. Cebula idzie na sam początek naszej gorącej sałatki. Dlatego ta kolejność jest ważna, gdyż jeżeli mamy do czynienia z papryką, z bakłażanem, zawsze cebulę dajemy na początku. Konsystencja, którą zobaczycie na końcu, będzie genialna. I o to tu chodzi. Pamiętajcie, że tę gorącą sałatę, którą zrobimy, tą sałatkę, którą zrobimy do naszych żeber, e, możemy potraktować tylko na końcu z solą. Nic więcej nie trzeba. Mamy już tyle przypraw do wszystkiego. Do sosu, który możemy polać. E, do żeber, które żeśmy zamacerowali w sposób genialny. W związku z powyższym nie kombinujemy, nie kombinujemy. Tutaj już przypraw nam starczy.
Jak nam się zeszkli, idzie na drugą część papryka. Papryka słodka. Jeżeli chcecie dodać pikanterii temu wszystkiemu, to zaraz dodamy, ale w całości tylko paprykę ostrą. Jedną papryczkę chili. Ajajaj. Pięknież to tam wygląda. I na sam koniec bakłażan. Bakłażan, który pokroiłem w kostki. O, tak po prostu. Widzicie, jaki jest genialny sadż? Można wszystko sobie fajnie poukładać. On jest płaski. W związku z tym nie będzie nam wszystko wpadało do środka. Mamy cebulę, mamy dookoła paprykę i teraz jeszcze bakłażan. To najwrażliwsze z tych warzyw, które będą w sałatce. W związku z tym dajemy tam, gdzie jest najmniejszy żar, żeby nam się on po prostu nie spalił. Najzwyczajniej w świecie nam się nie spalił. O, coś wspaniałego. Podoba mi się to. I teraz zaczekamy chwilę. Wykonamy inne czynności kuchenne, które dotyczą innych rzeczy, a w tym czasie niech to, niech ta sałatka nasza nam się tutaj przyrządza. A, no zapomniałem. Na sam środeczek. A niech będzie pikanteria. No dobrze. Robimy porządki, żeby potem nie było, ale ten to jest bałaganiarz. Ale ten to jest bałaganiarz. Nie, że bałaganiarz. Dwa. Mamy nasz sosik. O. I jeszcze przyjdzie pietruszeczka tutaj i arieszki. Dobra, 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 dobra. Kury mogą chodzić po stole, ale porządek w domu musi być. Tak mawiała moja mama. I tak też było. Kawunia.
Jak widzicie już w kubeczku z naszym kochanym logo. Bardzo mnie to cieszy. Będziemy robili teraz mnóstwo gadżetów i w ogóle chciałem Wam powiedzieć, że za niedługo zobaczycie wreszcie nas, nasz sklep. Nasz sklep. Będzie się to nazywało od ósmego marca, razem z czymś, o czym za chwilę odpowiem. Będzie się to nazywało Karol Kus Masz To W Lesie sklep. Osobny zupełnie profil. Tam będziecie mieli dostęp do wszystkiego z cennikami, niecennikami, do kogo dzwonić, po co dzwonić. Będą trzy numery telefonów osobne do wszystkich rzeczy. Osobne do trunków naszych, które już tutaj się jawią i zobaczcie, co przygotowujemy Wam specjalnie na Wielkanoc. Ano będą winka, które łączą Masz To W Lesie, będą pakowane w takie kejsiki. Będziecie chcieli zamówić sobie taki prezencik? O, to będzie prezencik. No i oczywiście pracujemy, cały czas pracujemy nad naszym polskim Jägermeistrem. Już niedługo zobaczycie pierwszą zajawkę tegoż genialnego trunku. Te rzeczy będziemy teraz tworzyli na bieżąco. Ale co jest najważniejsze? ósmego marca. ósmego marca premiera płyty. Płyty muzycznej. Pod tytułem takim jak nasz kanał. Masz to w lesie. Piosenki o życiu w lesie pisane. Cztery lata mojej ciężkiej pracy muzycznej. Nie próżnowałem w tym czasie, co się by wydawało, że mnie tam nie było, ale ja mam czas. Mam pięćdziesiąt lat. Już mogę sobie pozwolić, żeby mieć czas na coś. I otóż ósmego marca premiera. Będziecie mogli u nas zamawiać, będą też te płyty w prezentach, bo będziemy robili różne konkursy. To wszystko się wydarzy już za chwilę. A my co? Idziemy po żebra. No nie ma to tamto. Idziemy po żebra. Aha. <laughs> Popatrzcie, dziubaski moje kochane. Popatrzcie, dziubaski moje kochane. Mamy żeberka? A no mamy. Co teraz z nimi? Spróbujemy. No jak to, kurka, nie spróbować. Ale chcę, żeby dzisiaj ten stół na koniec jakoś wyglądał, żeby to jakoś po prostu nam się zajawiło. Mówiłem wam, to nie jest tam popierdółka, to nie jest coś tam tam małego. Zobaczmy, jaki, jakie jest mięsko. Przede wszystkim soczyste. To jest najważniejsze. To ma być soczyste mięsko z jelenia. I teraz, moi drodzy, wyobraźcie sobie. Robi nam się co? Tam? Robi nam się sałatunia. Weźmiemy troszeczkę pietruszki.
Tu mamy sosik do polewania, a tu bądź na takim talerzyku, bądź w tym, co tam mamy, sałatka taka na gorąco. Genialne? Genialne. I teraz mieszamy. O, wszystkie nasze dobrodziejstwa. I to też posypiemy czym? Posypiemy pietruszką. My jeszcze będziemy to chwilę robili. Nie będziemy wam zajmowali czasu. Chcę, żeby powolutku, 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 powolutku właśnie ta sałatka się robiła. Ona musi być mięciutka, ona musi być soczysta, a nie mama łyga, że szybko ją tam, o, czymś się przyprawi, szybko ją się podgrzeje i będzie genialnie. Nie, nie będzie genialnie. Tak zostawimy w żeliwnym naczyniu. Zawsze można zrobić to tak, żeby było gorąco jeszcze na stole, nawet w takiej temperaturze, jaka jest dzisiaj, ale dzisiaj to już jest i tak mistrzostwo świata. Przeżyliśmy, moim zdaniem, co najgorsze tej zimy. Przeżyliśmy wszystkie mrozy, a teraz popatrzcie. Żebra z sosem. Ja to przyniosę tutaj, żeby to zobaczyć, jak to w całości powinno wyglądać. O. Żebra, sosik, sałatka. Jak chcecie, możecie sobie w kazanie zrobić na przykład jeszcze do tego pieczone ziemniaki. Jak chcecie, możecie użyć po prostu chleba. Wystarczy? Wystarczy. Genialne danie. Pamiętajcie, możecie to zrobić z cielęciny. Co powiesz, Lejlunia, na to? Możecie to zrobić z czego wam się podoba. Natomiast my dzisiaj zrobiliśmy to z jelonka. <clears throat> Kiedyś śpiewałem taką piosenkę, <clears throat> która brzmiała mniej więcej tak. Jelonek nazywają mnie, jelonek, żółty beret. Pamiętajcie, ósmego marca premiera płyty Masz to w lesie, piosenki o życiu <clears throat> w lesie pisane. Ja siedzę nad książką. Skończyłem pieczenie chleba, siedzę w tej chwili nad książką, która już niebawem. Wam życzę zdrowia i do zobaczenia za tydzień, bo z tego cielaka jelenia zobaczycie jeszcze takie rzeczy, o jakich wam się nie śniło. Pozdrawiam was, bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi i wszystkiego dobrego. Karol Kus, Masz to w lesie.